Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Buczek. Pracuję z moimi klientami w obszarze obfitości finansowej. Świat, który my sami, my osobiście widzimy na zewnątrz, tak naprawdę jest lustrem. Aby przenieść ideę lustra na obfitość finansową, można przyjrzeć się swojemu podejściu do pieniędzy jako odbiciu swoich wewnętrznych nastawień. Na przykład, jeśli zauważasz, że ciągle brakuje ci pieniędzy, może to być sygnał, że podświadomie nie czujesz się godny obfitości albo boisz się stać się bogatym. Lustro pokazuje, jakie przekonania i emocje należy uzdrowić, zmienić, aby przyciągnąć więcej dostatku. Pracując nad tym, co jest tym odbiciem, czyli naszymi myślami, emocjami, naszymi przekonaniami, możemy zmienić to, co widzimy na zewnątrz, czyli tę naszą rzeczywistą sytuację finansową. W praktyce można zadać sobie pytania takie jak: co moja obecna sytuacja finansowa mówi mi o moich przekonaniach na temat pieniędzy? Jakie emocje towarzyszą mi, gdy myślę o wydatkach albo o zarabianiu? Czy czuję się bezpiecznie, mając pieniądze? Odpowiedzi na te pytania mogą ujawnić ukryte wzorce, które warto przepracować, żeby odblokować ten przepływ obfitości. Przygotowałam kilka przykładów, które mogą pomóc lepiej zrozumieć, jak idea lustra odnosi się do sytuacji finansowych w naszym codziennym życiu. Ciągły brak pieniędzy mimo zwiększających się zarobków. Możesz doświadczać tego ciągłego braku pieniędzy, mimo że twoje zarobki rosną, i to może wskazywać, że istnieje wewnętrzne przekonanie, że pieniądze szybko się kończą albo nie można ich utrzymać. I co nam pokazuje lustro w tej sytuacji? Że istnieje pewien lęk przed stratą albo brak poczucia bezpieczeństwa finansowego. Praca nad budowaniem poczucia stabilności i otwartości na otrzymywanie może pomóc zmienić tę sytuację.
Kolejne. Trudność w wydawaniu pieniędzy. Jeśli ktoś odczuwa silny stres albo poczucie winy przy każdym wydatku, może to być odbiciem przekonania, że nie zasługuje na przyjemność albo że wydawanie pieniędzy jest nieodpowiedzialne. Lustro pokazuje tutaj taką potrzebę pracy nad uczuciem zasługiwania i przede wszystkim nad zaufaniem, że pieniądze wracają do nas wtedy, gdy są wydawane z radością, z intencją tworzenia dobra, że jest to taka pozytywna wymiana. Nieustanne oszczędzanie i strach przed wydatkami. Ktoś może być skłonny do nadmiernego oszczędzania nawet kosztem swojego komfortu, komfortu swoich bliskich, z obawy przed utratą pieniędzy. Lustro pokazuje tutaj taki głęboko zakorzeniony lęk przed biedą albo niedostatkiem. On jest często związany z naszym dzieciństwem, albo jakąś historią rodziny, albo pochodzi z innego okresu. I zmieniając to wewnętrzne nastawienie do poczucia bezpieczeństwa i zaufania w przepływ pieniędzy, można stopniowo, powoli, lekko rozluźniać te ograniczenia. Zazdrość wobec osób zamożnych. Osoba, która często odczuwa zazdrość wobec innych ludzi mających więcej pieniędzy, może w rzeczywistości odzwierciedlać swoje przekonanie, że bogactwo jest poza jej zasięgiem, albo że pieniądze z natury są niesprawiedliwie rozdzielone. Lustro w tym przypadku może pokazywać brak wiary w swoje możliwości przyciągnięcia tej prawdziwej, wielkiej obfitości. Zamiast zazdrości warto pracować nad wdzięcznością za to, co już się ma, z taką wiarą, że dostatek jest dostępny dla każdego, więc dla ciebie też i nie jest ograniczony. Te zasoby nie są ograniczone. To, że ktoś ma, to nie znaczy, że ty już nie dostaniesz. Brak dbałości o swoje pieniądze i finanse. Jeśli ktoś ma tendencję do unikania zarządzania swoimi pieniędzmi, na przykład nie zagląda na swoje konto, nie sprawdza stanu swojego konta albo odkłada płacenie rachunków na później, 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 kiedyś. To może odzwierciedlać oczywiście brak odpowiedzialności po prostu, albo negatywne przekonania o pieniądzach jako źródle stresu. I tutaj lustro pokazuje potrzebę pracy nad zmianą tych relacji, żeby pieniądze stały się takim narzędziem wsparcia, a nie źródłem lęku. Nieświadome podnoszenie standardu życia wraz ze wzrostem dochodów. W miarę wzrostu dochodów można nieświadomie zwiększać wydatki na rzeczy, które wcześniej nie były dla nas konieczne, w ogóle o nich nie myśleliśmy. I tutaj może to odzwierciedlać przekonanie, że szczęście i poczucie wartości są związane z wyższym standardem życia, z posiadaniem pewnych dóbr. Lustro ujawnia tutaj potrzebę pracy nad poczuciem własnej wartości, która nie zależy od dóbr materialnych, nie zależy od tego, co posiadamy. Lustro pokazuje nam tutaj konieczność budowania pewnej świadomości finansowej. Każdy z tych przykładów pokazuje, jak nasza sytuacja finansowa może być odbiciem naszych wewnętrznych przekonań i jak praca nad zmianą tych przekonań może prowadzić w jakiś sposób do totalnej transformacji naszej rzeczywistości finansowej. Zapraszam do pracy ze mną.